Przygotuje się. Tak. Fartuch. Zdejmowałem materiał od firanki, żeby robić. Dzień dobry wszystkim. Marco Ghia, Akademia Kulinarna Whirlpool. Jesteśmy z wami jeszcze raz, żeby gotować. Dzisiaj rano robiliśmy... Co robiliśmy dzisiaj rano? Jajka pieczone, tak? Jajka pieczone z pomidorem mutti i troszkę stracchino. Zostało nam pół tego stracchino. Tego stracchino nie może leżeć za dużo w lodówce. I skoro z tym gotowanie to już zaczyna się okrąglić, musimy go skorzystać od razu. I taki ser w ogóle spisuje się fantastycznie. No taka potrawa, która jest risottino. Wiecie, że dla mnie risotto jest bardziej niż potrawa, jest jak wyznania, tak? Że po prostu jest coś święte, nie do dotykania, także to po prostu będziemy zaczęli tego przygotować. Pamiętam wszyscy, co robimy. Robimy risotto, tak? Z serem stracchino, czerwone wino, drobina parmigiano reggiano CHMP. Znalazłem troszkę szczypiorki tutaj, szalotka, marchewka, troszkę na kolor, troszkę na smak. Oczywiście będziemy używali oliwa z oliwek extra vergine, Monini tutaj, riso gallo, stracchino, najlepsze produkty włoskie. Tada! Idziemy dalej. Pamiętam wszystkich, przypominam wszystkim, że nadajemy teraz na żywo, ale potem, jeżeli nie teraz nie możecie, jeżeli macie ochotę coś zrobić innego, rzecz, która nie polecam, możecie nam oglądać, bo nasze filmiki będą w dalszym ciągu na nasza strona facebookowa, na strona www.akademiakulinarnawhirlpool.pl i na nasz kanał YouTube'owy. Także polecam wszyscy, żeby się łączyli. Jak zwykle oczywiście tutaj wywar warzywny się gotuje, tak? Odrobina soli daliśmy, marchewka, seler naciowy, troszkę łodygi z pietruszka, co zostały wcześniej, cebula, dwie małe ziemniaki wylądowały w środku. Potem wszystko oczywiście, co zostaje, wszystkie te pyszne warzywa, ja chłodzę, przyprawiam sól, pieprz, fantastyczna oliwa z oliwek, gran fruttato, monini, odrobina cytryny i zjem jaką fantastyczną sałatę czy dodatek do mięsa, do ryby, do cokolwiek będę miałem okazję skonsumować. Ale zaczynamy od razu. Weźmiemy odrobina oliwę.
Tu, tak, elegancki. Nie za dużo, tak? Parę łyżeczki. Zaczynamy go powoli grzać i międzyczasem przygotujemy swoją szalotkę. Zobaczcie, tak? Zdejmujemy to. Czasami jest taka skórka troszkę bardziej, taka pierwsza warstwa, taka bardzo taka mocniejsza, tak? Twarda, która nie za bardzo pasuje może do taką preparacji. To broń Boże, żeby to wyrzucić, bo w kuchni nie wyrzucimy nic, które nie jest do wyrzucenia. To możemy cienko pokroić, robić jaką pastę w patelni, czy rzucisz? Haha, do wywaru. No, bo będzie dalej się gotował. Ok, i teraz tutaj nasza szalotka przepyszna. Tak, tak.
Marko, mamy pierwsze pytanie. Czy lubisz polską sałatkę jarzynową z resztek z wywaru?
Tak, słucham. Czy lubię polską jasinata? Tak, oczywiście. We Włoszech jest bardzo podobna rzecz zrobiona. Nazywamy to, o dziwo, sałata, insalata russa, sałata rosyjska. Nie ma jabłuszko, bo wiem, że w Polsce jest, lubimy podać troszkę jabłuszka. My dajemy tylko marchewki i tak dalej, i tak dalej. Kartofelki, seler i wszystko, co mamy gotowe w tym momencie, z majonezem, tak, majonez, troszkę sól, pieprz, odrobina musztarda, żeby gryzło i to jest fantastyczne. Nie wiem, dlaczego się nazywa sałata ruska, insalata ruska, ruska sałata. Prawdopodobnie, bo była przygotowana po raz pierwszy, jak nasz król gościł car z Rosji, który przyszedł na wizytę, także w jego imieniu, honoru, to po prostu było przygotowane taka potrawa, tak? Ja by dałem też kawałek marchewki, ok, tutaj, bo potrzebujemy troszkę słodkości. No, normalne warzywa, można dać dużo warzywa do risotto, bo czasami się robią takie risotto primavera. O, może później, w tym tygodniu czy następny, jak będziemy gotowali razem w dalszym ciągu, będziemy robili takie risotto primavera, czyli wiosenne, gdzie się korzystają wszystkie najlepsze warzywa, które są obecne w tym czasie. Tutaj troszkę cieniutko, tak? Tutaj też, z drugiej strony. Ciak, ciak, ciak. Pamiętamy zawsze, kiedy kroimy, patrzymy, co robimy, uważamy. Tak, cieniutko też, żeby pasował do wielkości tego drugiego. Tu cebula zaczyna powoli tracić jędrność.
Fantastycznie. I do środka. Tak. Tak, tak, tak. Ciak. I jeszcze troszeczkę tu. Przypominam, że to jest jeden z tej potrawy, risotto, gdzie nie możemy używać byle jaki ryż, ale koniecznie musimy używać ryż z włoski pochodzenie. Arborio, Carnaroli, Vialone Nano, zależy troszkę od rzeczy, które będziemy przygotowali. Może raz będziemy robili taki wademekum, taki pokazywa, o tutaj co się dzieje, słońce, nie słońce. Filip się bawi troszkę z lampami, robi mi taki żarty. Boi się, że ja będę bardziej opalony niż on. I po prostu wszystkie dziewczyny będą na mnie leciały. Tak. Moje marzenie chyba. Tak? I tutaj troszkę pieprzu, sól. Okej. Taki dźwięk chcemy usłyszeć. Przepiękny. Podnosimy troszkę temperaturę nasz wywarek, żeby zaczął się ugotować, bo pamiętamy, że kiedy dodajemy ryż, wywar musi być bardzo gorący i musi tak pomagać, tak? Oczywiście dzisiaj prima ballerina będzie na stracchino. Stracchino, które jest ser typowo z Lombardii, tak? Stracchino, dlaczego się nazywa stracchino? Od słowa strak, które znaczy zmęczony po mediolańsku w Lombardii, a strak znaczy zmęczony. Dlaczego strak? Bo to był ser produkowany z mleka dłojone już 1000 lat temu od krowy, które wracały z góra z pastwiska i jak dojechały do okolicy mediolańskiej, to miały prawo być zmęczone. Także to były strachy, zmęczone. I to dlaczego stracchino, tak? Taka jest historia tego pięknego po prostu produktu. Tutaj już jest czas zacząć dać nasz ryż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, bo dzisiaj też troszkę zjem. Ok, zaczynamy. Tak, i co robimy teraz? Prażymy, prażymy, prażymy tego pysznego ryzyku. Dlaczego prażymy? Żeby po prostu zamykał się ziarno i powoli oddał swoją piękną wartości skrobie, które ma w środku. Także tylko włoski ryż ma takie właściwości do tej potrawy. Poproszę. Ok, i równocześnie pokrywamy z odrobina tłuszczu, czyli ten oliwa z oliwek extra vergine. Używaliśmy tutaj nasz classico Monini. Fantastyka. Gotuje się jak najlepiej. I teraz, proszę bardzo, nie musimy tutaj się martwić za bardzo Okej. O, to jest maska piękności. Troszkę para z wywaru. Maska piękności. Ja nie potrzebuję maska piękności. Ale, upsa, czasem dotykałem tego. Wyłączyłem niechcące. Stało się niechcące, jak mówią małe dzieci. Tatuszu, mamusia, stało się niechcące, stało się niechcące. No tak jest, za bardzo się uchyliłem. Okej. Tak. Dlaczego ten wywar musi być gorący? Ten wywar musi być gorący, żeby nie zatrzymać proces gotowania naszego ryżu. Albo się hartuje, zatrzymujemy proces gotowania i ten ryż będzie już tak jak nie trzeba. Oczywiście dzisiaj kolorujemy go troszkę, bo my na końcu będziemy dali jeszcze troszkę czerwonego wina. Tutaj mam troszkę Chianti z taki po prostu piękny rejon, który jest Toskania. Także tu zatrzymamy wszystko w domu, tu wszystko we Włoszech. Tak, i teraz troszkę ten górka cebuli dymki, taki nazywany, nie wiem czy szczypiorkiem, tak?
Mhm.
Okej. Kroimy, ale to będziemy dali na samym końcu, bo chcemy po pierwsze, żeby był troszkę zielony kolor, bo bardzo mi się podoba, a po drugie, bo chcemy, żeby był troszkę kwasu, troszkę gryzek, bo szczypiorek ma do siebie, że troszkę szczypie, tak? Jest fantastyczny. Tak, jest bardzo zdrowy, jest koncentrat, wszystko co jest dobre, witaminy i wszystkiego. Ok. Pamiętamy, że gotowanie porządne produkty i dobre składniki to jest pierwsza po prostu postawa naszej bycia zdrowy, tak? Nasz po prostu podnosi jak system ochrony immunologiczny i utrzymywać w dobrej warunki naszą organizmu, tak, żeby być gotowi na wszystko. Ok. Tu powolutku teraz pójdziemy dalej. Wywar w dalszym ciągu. Tu mamy nasz stracchino. Już było otwarte chyba z około półtorej godziny. Muszę natychmiast robić próba jakości, żeby zobaczyć, czy po prostu nadaje się, czy nie, bo nigdy nie wiadomo. Nadaje się. To jest po prostu zguba. No, ja jestem kompletny po prostu w tym zagubiony. Jest tak dobry, tak fantastyczny, tak kremowy, że hej, to wszystko się nadaje, świetnie się nadaje do konsumpcji tak Na sam z odrobina pomidory, z troszkę warzywa lub na ciepłe płeciwo lub na zwykła bułeczka po prostu smarowany, ale też do gotowania. Tu, kiedy będzie uderzył tego ciepłego, będzie się rozpływał i będzie dodawał taka kremowość, nie po prostu taka super niewiarygodna, taka fantastyczna do naszej potrawy. Przypominamy, że jesteśmy w Akademii Kulinarnej Whirlpool, że gotujemy dla Was na żywo na strona facebookowa, ale że te wszystkie filmiki będą do oglądania na nasza strona facebookowa później, na nasza strona internetowa www.akademiakulinarnawhirlpool.pl, na nasza strona YouTube'owa. Dzisiaj robimy teraz risotto ze stracchino, czerwone wino i szczypiorkiem, żeby troszkę tego reasumować, tak? Jak robiliśmy? Pokroiliśmy cienko szalotka, troszkę marchewka, rzuciliśmy na patelnię z odrobiną oliwa z oliwek, sól i pieprz. Czekaliśmy troszkę, udusiliśmy troszkę, dusiliśmy, nie udusiliśmy, dusiliśmy troszkę, żeby warzywa traciły troszkę jędrność, dodaliśmy ryż, prażyliśmy go minuta i od razu wywar. Teraz mieszamy, bo tarzenie też daje kremowość, bo się uwalnia więcej skrobia. Tutaj jeszcze potrzebujemy, widzę, chokla. Uwielbiam to słowo chokla. Czek. Nawet pełno choklo, także dwie połówki. To będą sam raz. Musimy zawsze powoli dodać tego. Zawsze powtarzam, że to jest zajęcie taka zen, tak? Normalne w niektóre receptury ten czerwone wino, białe wino i tak dalej daje się na samym początku. Jak się robi ten soffritto, czyli się smażą te warzywa, potem praży się ryż, wlam, wyląduje do środka nasze wino, tak? Wyparuje część alkoholowa, bo albo by był gorzki, niedobrze, ale ja nauczyłem się od wielkiego mistrza, tak, żeby dodać tego też na końcową fazę, jeżeli chcemy, żeby to dało jeszcze więcej kwasowości i więcej takiej po prostu kontrastu do kremowości, który mamy tutaj przez naszym fantastycznym serem. Także powolutku tu, ok. Oczywiście nie czekamy na ostatniej chwili, żeby to dać, bo jeżeli by daliśmy na ostatniej chwili, to by był jeszcze alkohol w środku. Po pierwsze będzie gorzki, a po drugie dzieci by nie mogli to zjeść. Także teraz, kiedy brakuje około 5 minut, myślę, bo spróbuję teraz ten pyszny ryżyk, także to Sprawdzimy też, czy po prostu jest na dobrej drodze i czy pasuje poziom sól i pieprz, mnie co najmniej. Idealne, idzie doskonale. Jeżeli chodzi o słoność, jest doskonale. Pamiętamy, że na końcu jeszcze będziemy dodawali ser stracchino, który dobrze, nie ma za dużo soli w sobie, ale potem, przepraszam, ale ja risotto jak mogę zawsze zakończam z odrobina parmigiano reggiano CHNP. Tutaj mamy wersja 24 miesiąca tarta i to już ma w siebie taki zdecydowany smak. Także potrzebujemy, ok, i teraz tu zmienimy kolor nasza potrawy. To jest magiczne po prostu. Ok. I teraz po prostu to będzie całe. Ok, wchłonięte. Podnosimy na chwilę temperaturę, żeby zaczął bąbelkować od razu. Ok, nie ma tutaj niebezpieczeństwa, że hartowaliśmy czy zatrzymywaliśmy. Wszystko idzie dalej. Mieszamy, mieszamy. Jesteśmy bardzo blisko. Tutaj mamy wszystko opanowane. Katarzyna, czy możesz mi dać taki piękny talerz z twojego wyboru, tak? To jest naprawdę jedna z tej receptury, które na pewno w moim rejonie Lombardii albo w Piemonte, tak czy siak na Włochy północ jest zrobiona w kilku domów codziennie. U mnie w domu się zjadło, mimo tego, że Włochy, makarony i wszystko u mnie w domu się zjadło i na pewno się je w dalszym ciągu, bo tata cały czas przygotuje co najmniej 3-4 razy w tygodniu risotto. Taki był po prostu instytucja, także dla mnie zostało genetycznie zakodowane, że trzeba to.
Marko, ja lubię ten talerz.
Ty lubisz ten talerz?
Tak.
Okej, to będziemy korzystali ten talerz, tak?
Mój ulubiony.
To super, dziękuję Ci bardzo, jesteś kochana. Okej, spróbujemy teraz, że dodaliśmy wina i widzicie, ta para to pierwsza rzecz to wyparuje, to jest alkohol, bo alkohol bardzo ma niski temperatura parowanie, także to... Garbniki czerwonego wina dają swoją moc, tak? Od razu się czuje. Wątpię, że będziemy potrzebowali jeszcze dodać jaki płyn, także tutaj powoli nie marnujemy energia prądu, wyłączymy. Przypominam wszystkim, Marco Ghia, Akademia Kulinarna Whirlpool. Zaczynaliśmy dzisiaj o 11, do 18 będziemy gotowali z wami, ja i Krystyna Katezy.
które później będzie robiła wam coś fantastycznego. Także zostajcie, zostajcie, zostajcie. O 15:30, prawda, Krystyna? Tak? O 15:30 do 16:00 będzie gotowała z wami, a potem jeszcze ja o 17:00 dzisiaj zamykam nasza tura. Co będziemy potrzebowali jeszcze tutaj? Odrobina masła do mantecacji, tak? Ok. Masło z lodówki. Ok? Masło zawsze z lodówki. Masło musi być zimne, najlepsze lodowate, kiedy go dajemy do risotto, żeby po prostu był taki środek, który pomaga nam dociągać troszkę powietrza do naszego risotto, a nie które się zmieni od razu w tłuszczu, tak? Jeżeli będzie za ciepło, to dlatego też będziemy zdjęli ryż z... Ok, to wróci z powrotem do nasza przepiękna lodówka Jupitera Whirlpoola, gdzie zawsze przypominam, ja sam się mieszczę. Także to naprawdę jest mój płaszcz na lato. Kiedy jest bardzo gorąco, noszę lodówki, chodzę na spacer i jest mi bosko. Także to każdy używa urządzenie kuchenne tak, jak najbardziej mu się podoba. Widzicie tej piękne ziarna, jakie są duże, duże, duże. Jaki ryż używaliśmy, pyta mi Filo swoim wzrok inteligentny, ale taki czasami pusty.
Mglisty.
Tu <laughs> risotto carnaroli z riso gallo. Filo, kocham cię, przepraszam, to był tylko żart. Nigdy jego wzrok nie jest pusty, zawsze jest pełno mądrości i pytanie. I tutaj, o, chyba się pomyliłem.
Niedowierzanie.
Chyba będzie potrzebne jeszcze jedna po prostu troszeczkę tego, o. Tyle. I to już będzie w sam raz. O, zobaczcie, jaki piękny taki swojski kolor. To naprawdę, ha! Krzycie, zjesz mnie, poproszę. Tak. Te żarna są tak piękne, duże. I jeszcze widzicie struktura. Jak pójdziecie blisko, widzimy, jak w środku jest jaką bialszą duszę. Taki kawałek, tak? Który jest ta część, która jeszcze jest al dente. Także na zewnątrz jest piękne, ugotowany, miękki, ale jeszcze zwarte, a w środku jest taki do gryzu. Jejku. Basta. Wyłączymy. Tak. Zdejmujemy to Z ognia tutaj. Ok. Dajemy nasz masełko i zaczynamy tu pomieszać. Oczywiście dajemy nasz raz, dwa, trzy i cztery. Nasze stracchino. Ok. I tu ciepła ryżu zupełnie wystarczy, żeby tego rozpuścić, tak? Żeby po prostu się tworzyła taka masa. Ojeju, po prostu, kochani, w domu. Dorota, nie wiem, czy jesteś tam, ale powiedz tatusiu, żeby ci zrobił risottino. Może z winem, czy bez wina, z fajnym serem. Tak. Ukochana wczoraj mi wysłała zdjęcia ze strudlem, które robiliśmy tutaj razem. Po prostu mi się zwróciło serce, tak? Miło jest mi gotować dla takiej osoby. Widzicie, jak fajne tutaj wszystko się ciągnie, rozciągnie. Okej. Odrobinę, ale nie za dużo. Parmigiano, bo musi dać troszkę charakter, ale nie musi tak. Tak? Okej. I na końcu oczywiście nasz szczypiorkiem, który daje ta część fantastyczna. Przypominam, co robiliśmy. Robiliśmy risotto ze stracchino, Chianti, czerwone wino, tak? Na podstawie stracchino z Lombardii, risotto, riso gallo Carnaroli, riso gallo Carnaroli, upsa! Nasz przepiękny olej z oliwek, który smażyliśmy, marchewka, szalotka, czerwone wino, masełko i ponad wszystko dużo, dużo serca, dużo, dużo miłości. Pamiętamy Akademia Kulinarna Whirlpool i jem włoskie produkty. Tak? Także to po prostu teraz co robimy? Wyciągamy jak zwykle kawałek szmaty tu, żeby wszystko chronić. Ok. Katarzyna będzie zła.
Masz dwa do wyboru.
Katarzyna będzie zła, ale ten kolor intrygował mnie, bo przypomina mi kolor niebieski, koszulej reprezentacji włoskiej.
Dałam ci dwa moje ulubione talerze.
Ok. I teraz tak.
Ja lubię risotto, kiedy jest tak lustrzane, tak? I teraz pieprz. I oczywiście, żeby nam nic nie brakowało, odrobinę Parmigiano Reggiano.
Marco, to jest chyba porcja dla Magdy, bo właśnie jest z nami i mówi, że jest bardzo głodna.
No, tak, no, kochana moja Magda, ale cóż, ja jest, to zróbmy tak, że ze współczucia, z miłości, z radości, które tego imiona mi nosi w moim życiu, będę tutaj dzisiaj w Akademii Kulinarna Whirlpool, ja, Marco Ghia, gotując na żywo dla Was, zjadło na żywo dla Magdy. Niestety, tylko myśląc o niej, bo nie jest tutaj, także nie będę się teraz dzielił. Smacznego. Papa Magda. Oj, tak. Tak ma być. Pa!